Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W dzisiejszym filmie przedstawię wam wszystkie nagrody, które koniecznie musicie odebrać przed startem sezonu drugiego oraz przy okazji porozmawiamy sobie na temat ostatniej aktualizacji w tym sezonie, która właśnie wczoraj miała miejsce. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, wyzwania na ten film to myślę, że tak siedemset łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę. No i jeszcze na samym początku szybko przypominam o moim kodziku, a najdokładniej hexokod w sklepie z przedmiotami. Naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma ten kodzik wpisany. A teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Że w Fortnite pojawiła się już dosłownie ostatnia aktualizacja w tym sezonie i co zostało zmienione. Więc na samym początku do gry powróciły chociażby rekiny, dziki, wilki oraz żaby, które zostały właśnie wcześniej wyłączone. Także informacja jak najbardziej ciekawa. Przy okazji no to mamy ostatni dziki tydzień właśnie w tym sezonie i dotyczy on właśnie, że tak powiem, przecen. A najdokładniej, moi drodzy, jeżeli macie jeszcze jakieś sztabki złota, to naprawdę polecam wam je wydać, ponieważ jak się okazuje, pod koniec tego sezonu po prostu wszystkie się zresetują, więc lepiej jeszcze mieć jakiś fan na koniec sezonu i wydać je na jakieś właśnie bronie, które przy okazji są obecnie w przecenie i po prostu sobie właśnie porobić jeszcze jakiś fan z giereczki. Także myślę, że naprawdę dobra informacja, jak i również dobrą informacją są jeszcze takie, można by powiedzieć, mniejsze zmiany, takie jak na przykład, że właśnie kurczaki z lutem zostały wyłączone. E, ogólnie no to też I O Patrol, czyli ten taki patrol, co jeździł sobie po całej mapie, został włączony. Przy okazji również te zwierzęta zostały też włączone oraz również Klombo ma teraz pięć procent szans na to, że po prostu wypluje nam kurczaka. Wcześniej miał trzydzieści procent szans. Także właśnie to w sumie są wszystkie informacje z tego ostatniego update'u, ponieważ wiadomo, ostatni update teraz już w większości czeka po prostu na następny sezon. Także mam nadzieję, że przedstawiłem wam w większości rzeczy, które właśnie się w tym update'cie pojawiły, ale ogólnie, moi drodzy, no fajnie się nagrywa. No, naprawdę się fajnie nagrywa. Teraz informacja na temat możliwego kolejnego skina z serii Ikon, a najdokładniej pewna streamerka, czyli Chica, na swojego Twittera ostatnio wstawiła filmik, w którym widnieje data szesnastego marca, co może oznaczać, że nawet szesnastego marca już będziemy mieli właśnie, że tak powiem, wgląd na jej skina z serii Ikon. Przy okazji później wstawiła ona posta, w którym napisała, że następny sezon, który rozpocznie się już dosłownie za kilka dni, będzie najlepszym sezonem w historii Fortnite'a, więc kto wie, możliwe, że to właśnie jej skin pojawi się jako następny w Fortnite. Jeżeli rzeczywiście tak będzie, to zapewne otrzymamy jakiś turniej, w ramach którego będziemy mogli takowego skina zdobyć za darmo. Także myślę, że jak najbardziej dobra informacja i oczywiście czekamy. Jak i również czekamy właśnie na skina Ali A, który również miał się pojawić w takowej serii ikon i jak na razie nic na ten temat nie wiadomo, więc czekamy na jakąś informację właśnie od pana Ali A, ewentualnie od jakiegoś innego twórcy, ponieważ jak na razie otrzymaliśmy informację właśnie od Chiki, że to właśnie jej skin najprawdopodobniej niedługo w grze się pojawi. Chyba że to tak naprawdę nie dotyczy w ogóle skina w Fortnite. Tego dowiemy się w sumie dzisiaj i w jutrzejszym filmie dam wam do tej sytuacji update.
Także teraz przechodzimy sobie do czegoś, na co zapewne większość z Was czekała, czyli do darmowych nagród, które naprawdę warto odblokować sobie przed startem sezonu drugiego. I pierwszą taką nagrodą jest to emotka Koronne Zwycięstwo. Emotkę tę możemy z tego co wiem zdobyć za jednego wina w tym sezonie albo za dwa winy, z czego jeden musi być po prostu z rzędu. Czyli wygrywacie grę i zaraz potem wygrywacie kolejną grę i otrzymujecie wtedy za to emotkę. I emotka ta pokazuje właśnie, ile winów z rzędu zrobiła dana osoba, czyli jeżeli wygraliście dziesięć gier pod rząd, to emotka ta pokaże wam dziesięć. I według mnie emotka to jest naprawdę bardzo ciekawa, tym bardziej, że na TikToku jest z nią naprawdę masa klipów, jak na przykład jakaś osoba pokazuje sobie, że ma na przykład piętnaście winów i nagle jakiś ziomeczek pokazuje, że ma tysiąc i nagle ten, co miał piętnaście, wychodzi po prostu do lobby. Taka, no wiecie, jak to jest na TikToku, tak to czasem bywa. Ale tak czy siak według mnie emotka jak najbardziej fajna i polecam ją zdobyć, ponieważ nie wiadomo, czy w następnych sezonach również będzie ona do zdobycia, jak i również warto zdobyć sobie lotnię za wina z tego sezonu. Lotnię za wina możemy oczywiście zdobyć tylko i wyłącznie raz na dany sezon, a w obecnym właśnie sezonie mamy do zdobycia lotnię Sygnet siódemki. Lotnia ta według mnie jest naprawdę bardzo ładna i ma ona bardziej w sumie symbolizować nam to, że w tym sezonie po prostu pojawił się właśnie fundament. Ale tak czy siak myślę, że no, odblokowanie tak lo- takowej lotni to nie jest dla większości żaden problem i że większości z was tak naprawdę już tą lotnię ma. Ale jeżeli jeszcze jej nie macie, no to przed startem właśnie tego sezonu wpadnijcie sobie na mojego Discorda, tam macie specjalny kanał Szukam Graczy i możecie znaleźć sobie jakiegoś ziomeczka, z którym na przykład będziecie mogli tego pierwszego wina zrobić. Naprawdę fajnie. Jak już jesteśmy przy temacie fundamentu, to fundament jest właśnie kolejną nagrodą na takowej liście. Lecz niestety, żeby zdobyć fundamenta, musimy mieć właśnie karnet bojowy, który już taki darmowy nie był. Także troszeczkę słabo, ale dla osób, które karnet bojowy mają, to ten skin jest oczywiście za darmo. Mieliśmy tam kilka wyzwań, w ramach których mogliśmy zdobyć chociażby skina, emotkę, graffiti, czy na przykład malowanie, plecak, kilof, jak i również dodatkowe właśnie style do takowego skina. Także całość myślę, że naprawdę bardzo warta odblokowania, tym bardziej, że wszystkie te wyzwania możecie zrobić w naprawdę bardzo krótkim czasie, dosłownie w jakieś dwie trzy gry. Więc naprawdę bardzo wam polecam wykonać sobie takowe wyzwania przed sezonem drugim, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, bo skin właśnie fundamentu jest według mnie naprawdę epicki i chyba każdy musi go mieć na swoim koncie. Kolejna nagroda to nagroda za jakieś błędy od strony Epica, więc Epic Games niejednokrotnie daje jakieś błędy i na przykład później dają oni rekompensatę tak po prostu, bez żadnego powodu. Ostatnio nawet w Fortnite pojawił się błąd z, można by powiedzieć, latającymi plecakami i ten właśnie błąd obecnie jest naprawiany, więc możliwe, że Epic Games nawet za to da jakąś małą rekompensatę na start sezonu drugiego. Tym bardziej niejednokrotnie jak sobie wchodziliście w nowy sezon Fortnite'a, to też zapewne otrzymywaliście wtedy jakieś, no po prostu nagrody. Tak nie wiadomo za co i po prostu je otrzymaliście. Więc zapewne możliwe, że w następnym sezonie również tak będzie, że jak wejdziecie sobie do giereczki, to będziecie mieli też po prostu przypływ jakichś darmowych nagród, tak po prostu.
Jak i również nagrodami, które jeszcze właśnie na sam koniec naprawdę warto odebrać przed startem sezonu drugiego, są to nowe nagrody z pakietu PlayStation. Wystarczy, że będziecie mieli aktywowane PlayStation Plus i będziecie sobie mogli odebrać takowe nagrody. W nagrodach tych mamy chociażby malowanie, sztandar, kilof oraz emotkę, także myślę, że naprawdę bardzo fajne. I tak, ogólnie no to w tym pakiecie również miał być skin, ale finalnie Epic Games go nie dało, więc kto wie, może pojawi on się w jakimś następnym sezonie za darmo, albo będzie on po prostu w sklepie z przedmiotami. Więc jeżeli macie PlayStation, to po prostu sobie ten pakiet odbierzcie, a jeżeli nie macie, to poproście jakiegoś znajomego, co ma PlayStation, żeby wam to odebrał. Ponieważ PlayStation Plus, z tego co wiem, to tam można raz na jakiś czas aktywować za darmo, więc myślę, że naprawdę bardzo fajnie. I tak, naprawdę każdemu polecam odebrać takowe nagrody. Mam nadzieję, że w tym filmie przedstawiłem wam naprawdę wiele ciekawych informacji. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca i po prostu dowiedzieliście się czegoś ciekawego, to w komentarzu możecie napisać nagroda, a ja przypnę wam serduszko. Bynajmniej się postaram. I to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć! Dobra mordo, ale jeszcze nie wyłączaj tego filmu. Na samym końcu chciałbym właśnie wam powiedzieć, że na moim Discordzie niedługo będę wybierał osoby do nowego filmu, w którym będziecie mogli coś wygrać. Już raz właśnie na tym kanale była taka akcja i nawet jedna osoba wygrała klawiaturkę za darmo, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Także wpadnijcie na mojego Discorda i tam niedługo będziecie mieli więcej informacji na ten temat i tam będę was po prostu na bieżąco właśnie informował o tym całym przedsięwzięciu. I to tak naprawdę tyle. Myślę, że naprawdę warto wziąć sobie udział, bo wystarczy, że tylko wejdziecie na Discorda i to w sumie tyle. I będziecie po prostu aktywni na kanale. Będziecie mieli suba z dzwonkiem i to tyle tak naprawdę, żeby wziąć udział w takowym filmie. Wow!